No. No hej, tu p42 i dzisiaj odpowiem na książkowa sztuka book tag.
A ja sama taguję P42.
Link do Mai oraz pytania do tego tagu macie oczywiście w opisie. Więc zaczynamy z pytaniami. Najładniejsza okładka pojedynczej książki. I nie to, że ja staram się kupować ładne książki tylko, bo wiadomo, chodzi o treść, ale no lubię ładne książki i mam nadzieję, przynajmniej odnoszę takie wrażenie, że dużo mam tu ładnych książek, więc po prostu chodzi mi o to, że niełatwo mi było wybrać jedną ładną książkę, więc wybrałem tą, która mi ostatnio się chyba najbardziej podoba, czyli Tajemniczy Ogród w tym, no ładnym, prawda, wydaniu. No bo dlaczego nie? Wiadomo, tutaj jest mnóstwo innych, może nawet ładniejszych książek, ale ta najbardziej rzuciła mi się w oczy, jeżeli chodzi o te oczywiście detale, o tą czcionkę, o to, że wiadomo jest twarda, ja lubię twarde oprawy, no więc po prostu chciałem Wam to pokazać jako no, jedną z najładniejszych książek, które ostatnio pojawiły się w mojej bibliotece. Najbrzydsza okładka pojedynczej książki i tutaj nie jest ona aż tak brzydka, ale w porównaniu chyba ze wszystkim innym u mnie w bibliotece to ta mi jakoś po prostu nie pasuje i jest to Nowy Wspaniały Świat. I spójrzcie, ta okładka nie jest wcale bardzo brzydka, tylko mogłaby być ładniejsza. Ta animacja komputerowa no jest jako tako, tylko ta czcionka jest dla mnie zbyt zwykła. No, może też tu wpływa na to fakt, że jest to książka w miękkiej oprawie, ale no jakoś do mnie to nie uderza, a jest to jednak klasyk, a ja lubię, jak klasyki są no jakoś wyjątkowo ładnie wydane. Najładniejsze okładki serii i z tym oczywiście też miałem spory problem, ale wybrałem coś, co chyba naprawdę kupiłem głównie ze względu na okładkę, a zwłaszcza to wydanie. I jest to kolekcjonerskie wydanie Metra, czyli Metro 2033 i przez to choćby, że te książki są takie papierowe w dotyku, tak wam powiem, bo jeżeli nie widzieliście ich w księgarniach, to zobaczcie koniecznie i dotknijcie. No wiadomo, twarda oprawa i no mi się to po prostu podoba. W środku te zdjęcia, ale oczywiście chodzi tu o okładki, tak? No są to okładki, jak to było napisane, gdy te książki były zapowiedziane przez wydawnictwo, są to okładki symboliczne. Nie wiem akurat, co jest na tej okładce, ale no one, tak jak przynajmniej no, w pierwszej części, no zwłaszcza, mają znaczenie symboliczne dla treści. Więc tu jest druga część Metro 2034 i Metro 2035. Czwarte pytanie i tutaj miałem znaleźć serię z najbrzydszymi okładkami i jest mi bardzo przykro, bo jest to bardzo fajna seria, bardzo dobra. Świat dysku Terry'ego Pratchetta. I zdaję sobie sprawę, i w ogóle wszyscy sobie powinni zdawać sprawę, że to jest okładka oryginalna, tak? Czyli no z brytyjskiego wydania książki, która została opublikowana, jeżeli dobrze czytam w odpowiednim miejscu, w 1983 roku. I to, że wtedy książki fantasy były tak ilustrowane, no to no może nie jest powszechnie wiadomy fakt, ale jeżeli nie wiecie, to tak. Kiedyś po prostu no inne były trendy w tworzeniu okładek dla książek fantasy, no ale teraz to wygląda tak marnie. No i bardzo szkoda, ponieważ seria Świat Dysku jest rewelacyjna, to się tak świetnie czyta. No ale spójrzcie, no ten mord też jest taki Oczywiście są okładki, które wyglądają też lepiej, na przykład teraz z biegiem czasu choćby Korona Pasterza według mnie wygląda bardzo fajnie, Para w ruch wygląda bardzo fajnie, no ale te starsze, początkowe nie są dla mnie najładniejsze. Piąte pytanie to okładka, która zapadła mi w pamięć i no nie mogło tu być nic innego jak Uroczysko. I ponieważ wiem, że od czasu, kiedy było głośno o tej książce na moim kanale, wydaje mi się, że no co najmniej 4000 osób do mnie przybyło, więc wy możecie nie wiedzieć. I teraz odsyłam was tutaj z tej strony, będzie wam się wyświetlało link do filmu pod tytułem Polowanie na Uroczysko zakończone, gdzie dowiecie się wszystkiego, dlaczego ta książka jest dla mnie tak szczególna i jaka była akcja z nią związana na kanale i co jakby sprawiło, że doceniłem siłę BookTube'a. Więc dla mnie jest to Uroczysko, tom pierwszy. Okładka, która zupełnie nie pasuje do treści książki. I tak, żeby coś mi zupełnie nie pasowało, no niestety za bardzo mi się nie udało znaleźć poza jedną książką. Po prostu nie chciałem nie odpowiadać na jedno pytanie. I jest to Aryman mści się oraz Godzina Żeromskiego. I no widzicie jakby dlaczego mówię, że okładka nie ma związku z treścią, bo jest taka, a nie inna. I jeżeli oglądacie mnie od czerwca, bo jeżeli później, to pewnie o tym nie wiecie, jest to najstarsza książka w mojej bibliotece, którą dostałem w prezencie. Ma ona 100 lat, z tego co pamiętam, mogę teraz nawet sprawdzić ostrożnie. Ma 104 lata. <laughs> Więc tak, ona często tutaj leży, jakbyście nie zwrócili uwagi. Więc no, nie ma związku z fabułą chyba, nie? A teraz trzy szybkie pytania. Strony żółte czy białe? I to jest tak dla mnie dziwne, znaczy według mnie osoby, które lubią konkretny kolor, nie mogą sobie wyobrazić, jak mogą być osoby, które lubią ten drugi. Dla mnie jest to kolor biały. Dla mnie książki z białym papierem to są w ogóle najlepsze, bo nie lubię książek z żółtym papierem, który jest makulaturowy, jest miękki. U mnie się tak zwykło mówić, że żółty papier jest papierem makulaturowym. Ja rozumiem, że pewnie oszczędniej wychodzi robić książki na... No właśnie, oszczędniej wychodzi robić książki na papierze żółtym, ale znam osoby, które tak nie cierpią białego papieru, że jak o tym rozmawiamy, to ja aż nie rozumiem, że można być aż tak przeciwko białemu papierowi. No, więc ja jestem za białym papierem, nie żółtym. Kartki cienkie czy grube? I długo się nad tym zastanawiałem i sądzę, że ja wolę kartki grube. Jeżeli mamy na myśli to, że na przykład one nie prześwitują, nie są takie listkowate, jak są w niektórych książkach, które mają bardzo dużo stron, a są bardzo cienkie. Często, nie wiem, czy to jest najlepszy przykład, ale czasami jak są kieszonkowe wydania Biblii, to one mają często taki bardzo cieniutki, szeleszczący papier. To ja zdecydowanie wolę papier gruby. No oczywiście bez przesady, nie mówię o książkach takich, co w ogóle mają tekturę albo wydanie albumowe, bo nie chcę w każdej książce mieć oczywiście wydania albumowego, ale jednak wolę gruby papier. Okładka miękka czy twarda? I chyba nie trzeba mnie długo oglądać, żeby znać moją odpowiedź na to pytanie, jakie ja wolę książki.
No. Ostatnie pytanie to najlepsze wydawnictwo pod kątem wydawania książek. I ponieważ jest to tak książkowa sztuka, to zakładam, że chodzi tu tylko i wyłącznie o oprawy graficzne, nie o tytuły. Dlatego w ten sposób też się wypowiem. Moimi ulubionymi wydawnictwami chyba pod kątem okładek jest na pewno wydawnictwo mag, wydawnictwo sqn również, wydawnictwo literackie również i wydawnictwo rebis również. I chyba tu jakby z mojej wypowiedzi wynika, że najbardziej jednak chyba mag pod kątem wydań, ale chcę Wam tylko pokazać, dlaczego według mnie rebis zyskuje, bo rebis ma niektóre książki, które no nie mają zbyt ładnych okładek, ale ma książki, na przykład spójrzmy na Dune. Czy widzicie te złocone litery? Może nie, ale coś, co ja uwielbiam, czyli obwoluta, ale pod obwolutą nie mamy czarnego płótna czy tej samej okładki, tylko no jakby rozumiecie, dlaczego te książki mnie przekonują. A jeszcze zwrócę uwagę na wklejkę tylko, która również jest lśniąca i złota, więc tu się należy, uznałem, że w tym pytaniu nie mogę rebisu pominąć. Mimo że oczywiście mają książki lepsze i gorsze. W ogóle większość wydawnictw ma książki wydane lepiej i gorzej. To już koniec pytań, ale nie koniec filmiku, ponieważ chcę nominować 3 osoby, ponieważ tak ten według mnie jest naprawdę fajny. Dziękuję jeszcze raz Mai za nominację i chcę go przekazać dalej. Przy wyborze moich nominacji kierowałem się tym, żeby opowiedzieć Wam o osobach, o których chyba jeszcze ani razu Wam na kanale nie mówiłem. Pierwsza osoba to Maria z Bajki, czyli początkujący kanał, który... Maria jest po prostu super. Ja z Marią mam kontakt i Maria ma tak fajne poczucie humoru, taki dystans do siebie, więc super by było, jakbyś zrobiła ten tag. Oczywiście linki do wszystkich nominowanych przeze mnie osób macie w opisie. Drugą osobą jest Gabrysia z kanału Lynx i za co mogę Gabrysię pochwalić? No też jest w pewnym sensie może nie początkującą, ale no nie ma jeszcze za dużo filmów na swoim kanale, ale te wszystkie filmy są tak dobre technicznie i tak się super Gabrysi słucha i tak fajne są te jej filmy, że powinniście koniecznie też do niej zajrzeć i super by było, jakbyś ty zrobiła ten tag. Trzecia osoba na BookTubie nie jest nowa, ale chyba nigdy wam o niej nie mówiłem. Jest osoba, którą ja po prostu uwielbiam. Według mnie jest to jeden z bardziej niedocenianych kanałów booktube'owych, ponieważ ona powinna mieć o wiele więcej subskrypcji, bo jest super, ma świetne poczucie humoru, a z drugiej strony ma też o czym opowiadać, ponieważ jest to księgarka, która pracuje w księgarni, a kanał się nazywa Księgarka. I tak po prostu pomyślałem, że jakbyś chciała, to super by było, jakbyś zrobiła ten tag, no bo jako osoba pracująca w księgarni, wydaje mi się, że znasz o wiele więcej okładek niż my tu wszyscy na BookTubie, chodząc tylko po tych księgarniach i byś mogła nam zaproponować no różne ładne, ciekawe książki. Te ładne i nieładne oczywiście. Więc też wy wchodźcie do księgarki, bo jest super. Tak jak mówiłem, linki do dziewczyn w opisie. Więc to by było na tyle ode mnie. Jeżeli nie macie swojego kanału lub bloga, możecie odpowiedzieć na te pytania w komentarzach. Z wielką chęcią poczytam. A jeżeli macie bloga lub kanał i nikt was jeszcze nie nominował, a chcielibyście to zrobić, no to czujcie się nominowani przeze mnie i po nagraniu oczywiście dajcie znać mi tutaj w komentarzu, że nagraliście albo napisaliście swoją odpowiedź na ten tag. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście tu pierwszy raz i wam się podobało, bo oglądacie do tego momentu, to zachęcam do subskrypcji. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam, cześć!